Muszę państwu z przykrością zakomunikować, że mamy w naszym bloku normalną... Ja nie będę się denerwował i nie będę używał słów, ale ta osoba sprzedaje swoje ciało każdemu, kto ma na to ochotę. I tą osobą jest niestety pani Ewa.
Skąd? Przecież to...
To chyba pan przesadził. Czy pan wie, że to jest publiczne pomówienie?
Ewa.
Czy ma pan jakieś dowody?
Ewa! Ewa! Oto jest rachunek opiewający na sumę sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych, które pan Furman osobiście wydał. Czy to nie jest wystarczający dowód?
Coś pan. Tyle się pan zapłacił?
Tak. Nie, nie jej, kelnerowi.
Pan Furman przebywał niedawno w restauracji kategorii S Kongresowa i widział osobiście, jak pani Ewa rozbierała się publicznie do naga.
A ja już myślałem, że to normalna tufta.
A ja czułem, że to artystka.
Ale swoją drogą to nieładnie, że się tak ukrywała. Mogłaby dawać jakieś tańsze bilety.
Tadeusz, pani mi się wasz. Do domu. Już. Już.
No co no? Dobry fach. Te artystki nieźle zarabiają, nie?
Co pan za głupstwa powiada? Sko skąd pan takie rzeczy może wiedzieć? Zadaje się pan z artystkami? Czy to marny kawałek chleba. Grosze im płacą.
Ja myślę, że to w końcu jest <clears throat> bardzo sympatyczna dziewczyna.
Moja siostrzenica też występuje w takim zespole pieśni i tańca. I, i bardzo ją tam chwalą.
Co pani opowiada? Ja myślałem, że właśnie tutaj wystosuję jakąś, jakąś petycję, jakąś, jakąś rezolucję potępiającą, jakieś podanie, napiszemy o eksmisję.
Muszę się załapać na te występy.
Panie Furman, panie Furman, pan coś powie.
Tak. I głowa mnie boli.
Głowa. Głowa! No, to ja wam coś powiem. To jest jak zaraza. Tfu, co ja mówię. To jest jak dżuma. Oto na przykład główny lokator spod czwórki. Ja nie będę wymieniał nazwiska. Z sublokatorką spod szóstki. Nie będę wymieniał nazwiska. Otóż ci państwo weszli z sobą w poważne stosunki pozamałżeńskie. Co tam poważne?
I do tego jeszcze kulinarne, co przy obecnych naszych kłopotach rynkowych.
A co, jedli razem?
A jedli, jedli i to jeszcze jak.